Jaką ofertę proponuje gościom Pana gospodarstwo agroturystyczne?
Nasze gospodarstwo agroturystyczne świadczy usługi głównie noclegowe, jednak też uczymy jeździć konno. Mamy też saunę, która jest do dyspozycji gości, oraz altana grillowa.
Skąd wziął się pomysł na prowadzenie takiego gospodarstwa?
Dokładnie siedem lat temu, bo to było siódmego maja, nadarzyła się okazja zakupu tego gospodarstwa. No i właśnie w drodze kupna i zamiłowania do, do koni, do takiego życia na wsi, razem z żoną postawi-, postanowiliśmy zakupić to gospodarstwo.
Czym najczęściej interesują się goście oraz co jest dla nich największą atrakcją?
Yy, Największą atrakcją gości, którzy nas odwiedzają, yy, jest przebywanie na łonie natury, yy, kontakt ze zwierzętami, między innymi z końmi, które posiadamy. Jedną z atrakcji, która jest często wykorzystywana u nas, że tak powiem, jest sauna.
Czy goście są zainteresowani lokalną kuchnią, potrawami oraz czy uczą się gotować?
Jeśli chodzi o posiłki i lokalną kuchnię, goście najbardziej są zainteresowani, że tak powiem, wiejskimi wyrobami, takim domowym jedzeniem. A jeśli chodzi o gotowanie, no to <laughs> mamy aneks kuchenny, który jest przystosowany w pełni i ludzie mogą sobie sami coś przyrządzić.
Czy goście chcą się włączyć w pracę gospodarstwa, opiekę nad zwierzętami lub interesują się lokalnymi tradycjami?
Tak, zdarza nam się bardzo często, że goście odwiedzający nas chcą włączyć się w pracę gospodarstwa poprzez na przykład koszenie trawnika czy pomoc w drobnych pracach stajennych typu karmienie koni czy pościelenie słomy w boksach dla koni.
Czy w okolicy jest więcej tego typu gospodarstw?
Jeśli chodzi o gospodarstwa agroturystyczne, to tutaj, że tak powiem, w promieniu piętnastu kilometrów od nas stricte gospodarstwa agroturystycznego takiego jak nasze nie ma. Jednak działają agroturystyki, które wynajmują tylko pokoje, noclegi.
Jakie oraz ile jest zwierząt w Pana gospodarstwie?
Na chwilę obecną posiadamy siedem koni, Jedną klacz małopolską i sześć hucułów. Mamy też trzy owce kameruńskie oraz trzy psy. Dwa owczarki niemieckie i jednego cocker spaniela.
Czy może Pan opowiedzieć jakąś zabawną lub ciekawą historię związaną z gospodarstwem?
Jedną z takich, można powiedzieć, zabawnych historii była historia sprzed czterech lat, kiedy jedni z klientów jechali do nas i w nawigacji wpisali sobie zamiast Męcina Wielka, wpisali sobie Męcina. No i po godzinie dwudziestej pierwszej już dzwonią do nas, bo nie mogli trafić, dzwonią do nas, gdzie znajduje się to nasze gospodarstwo, bo stoją pod delikatesami centrum. Ja mówię, że u, ja mówię, że nie ma u nas takich delikatesów, nie ma takiego sklepu, gdzie państwo są. No i dopiero po, po dłuższej rozmowie okazało się, że są w Męcinie, a nie w Męcinie Wielkiej. No i siedemdziesiąt kilometrów od nas.
Czy Pana gospodarstwo jest przyjazne dla środowiska przyrodniczego?
Moim zdaniem nasze gospodarstwo jest jak najbardziej przyjazne dla środowiska, ponieważ y, uprawiając ziemię nie używamy żadnych nawozów sztucznych, y, inwestujemy również w źródła energii odnawialnej.